Miałam duży problem, bo bardzo mocno kłębił się we mnie strach. Prawie bałam się wszystkiego. Nie miałam ustabilizowanego życia prywatnego, jak również finansowego. Non-stop jakieś miałam problemy i zawiłości. W momencie, jak podjęłam sesję, powoli zaczęłam stabilizować jakby siebie. Poznawałam siebie bardziej. Zastanawiałam się bardziej nad tym, co robię, co się dzieje wokół mnie, o czym myślę. Cały czas czyściłam i zaczęło się moje życie całkowicie zmieniać. Dostawałam różnego rodzaju oferty. Akurat ówcześnie prowadziłam salon w Polsce, więc dostałam ofertę współpracy. Ustatkowałam swoje życie prywatne. Poznałam mężczyznę, który jest moją bratnią duszą. Jest generalnie wszystkim, jest przecudowny i nawet dzisiaj czytałam jeszcze zamówienie, jakie złożyłam na partnera. Pokryło się prawie wszystko. Dosłownie może jakieś tam drobne cechy, ale zawsze się śmieję, że zapomniałam dopisać, żeby nie palił. Te programy mi dały bardzo dużo. Zmieniło mi się w ciągu roku moje życie o sto osiemdziesiąt stopni. To zajęło jakiś czas, ale wszystko ma pewien czas. Jak, jak trafiłam do y, pierwszego programu Kobieca Moc, y, to byłam w sytuacji takiej, że y, nie wiedziałam, gdzie mam y, realizować swoje życie, czy w Polsce, czy za granicą. To było raz. Po drugie, y, moja sytuacja y, prywatna z moim ówczesnym mężczyzną nie była klarowna i jasna. I, i nie znałam do końca swojej wartości siebie. To były takie trzy, wydaje mi się, najważniejsze rzeczy, jak wchodziłam do pierwszego programu Kobieca Moc. Prowadziłam salon i pracowałam za granicą. Salon prowadziłam w Polsce i miałam mnóstwo problemów. Teraz, po roku, mogę powiedzieć, że spotkałam życiową miłość, dostałam w Norwegii kontrakt na sto procent. W tym momencie wynajmuję jeszcze stanowisko fryzjerskie i pracuję na własny rachunek, mam własną firmę. Firmę w Polsce, którą miałam, salon fryzjerski, zamknęłam. Mam większy spokój ducha, jestem bardziej zadowolona z życia. Zmieniłam samochód na lepszy, mam więcej satysfakcji z tego, jak wygląda moje życie obecnie. Można naprawdę z dnia na dzień realizować swoje marzenia, bo ja w ciągu roku nie spodziewałam się, że będę w stanie aż tyle zmienić. Próbowałam całe swoje życie.
Powtarzanie tych sesji, tak jak ja to robiłam, dawało mi to, że ja zostawałam na pewnym poziomie, bo tak przynajmniej czułam, że ja muszę zostać na pewnym poziomie, żeby przyzwyczaić ciało i ducha do tego poziomu, aby później znowu iść wyżej. To musi jakiś czas trwać. Chciałam, żeby ten poziom cały czas się utrzymywał, bo czułam się fantastycznie. Ale teraz widzę, że ustabilizowałam swoją sytuację i zaczynam jakby nowy etap i chcę iść dalej. I chcę dalej podnosić moją energię. Ty zrobiłaś coś takiego, taką przemianę u mnie, że bez względu na to, że ja byłam w jakichś tam innych związkach, które w ogóle były niewłaściwe dla mnie, ja nie mając takiego typowego wzorca na prawdziwy związek, na prawdziwe udane małżeństwo, ty dokonałaś takiej przemiany we mnie, że dla mnie to wszystko zaczyna być naturalne. Okazywanie y, mężczyźnie czułości, ciepła, okazywanie dobra, nie, nie bycia jakąś zawistną czy y, robienia na przekór, co miało miejsce wcześniej w moich związkach. To jest niesamowita przemiana u mnie, jeżeli chodzi o związek, o partnerstwo.